Wchodzimy powoli w wiek emerytalny, co oczywiście raczej jest naszym atutem, tak przynajmniej na to patrzymy. Biorąc pod uwagę nasz dorobek, nasze doświadczenie, nasz potencjał, to wszystko przez te lata udało się, myślę, gromadzić na naszych koncertach obecnych i tak będzie w sezonie nadchodzącym, sześćdziesiątym szóstym, a być może nawet nieco, nieco wyżej podniesiemy naszą poprzeczkę w sensie wykonawczym i w sensie repertuarowym. Ważna informacja dotycząca kadr. Zawsze to ma duże znaczenie na działalność instytucji. Pierwsza jest taka, że no, dyrektorem naczelnym jestem ja dalej, natomiast ta ważniejsza informacja, że Jakub Chrenowicz, dyrygent, który z nami współpracuje już od pięciu lat, będzie dalej naszym głównym, pierwszym dyrygentem, z czego ja się bardzo cieszę. I wynika to z mojej bardzo wysokiej oceny jego pracy i efektów tej pracy, pracy artystycznej, i wierzę, że tak będzie w przyszłości. Szanowni Państwo, zanim powiem jeszcze kilka słów o przyszłości, to na chwilę się cofnę do przeszłości. Za nami rok, półtora roku bardzo trudny, nie tylko dla Filharmonii, ale dla, dla nas wszystkich. Dla przypomnienia, bo, ono, bo o tych sprawach mówiliśmy na bieżąco, ale powiem, że w tym czasie między innymi zrealizowaliśmy nagrania płytowe, które również są dostępne w kasie Filharmonii, a zatem sześć piosenek do muzyki Witolda Lutosławskiego i słów Juliana Tuwima to propozycja dla dzieci, która między innymi znalazła się w, w przedszkolach na terenie województwa zachodniopomorskiego. Zrealizowaliśmy płytę z udziałem Katarzyny Dondalskiej, znakomitej sopranistki, no, w bardzo takim atrakcyjnym, przebojowym repertuarze. Również pojawiła się no, płyta szczególna, bardzo refleksyjna, zatytułowana Ostatnia droga.
która jest takim artystycznym hołdem wszystkim ofiarom, które, które spotykamy na, na co dzień, o których słyszymy na co dzień i skutkom tej, tych, tej, tej pandemii. No i nasze najnowsze dziecko, dosłownie przed chwilą wyszło z linii produkcyjnej. Jest to płyta z muzyką pani Gabrieli Mojsowicz, to jest kompozytorka, która od lat siedemdziesiątych mieszka w Berlinie, to jest Polka. I zleciła właśnie Filharmonii Koszalińskiej nagranie swojej muzyki. Udało nam się to zrealizować. Warto tutaj powiedzieć, że w tą płytę wpisuje się również ogłoszony w kwietniu przez samorząd koszaliński Rok Koszalińskiej Kultury. Wpisuje się to w, w ten sposób, że główni bohaterowie tej płyty, czyli soliści, to są artyści związani ze naszym środowiskiem koszalińskim, z muzycznym środowiskiem, a więc nasza koncertmistrzyni, skrzypaczka Agnieszka Tobik, Lucyna Górska, koszalińska sopranistka, Piotr Grelowski, koszaliński pianista i oczywiście Orkiestra Filharmonii Koszalińskiej. Cieszymy się bardzo, że ta płyta we wrześniu stała się płytą tygodnia w, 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 w radiowej dwójce, w Polskim Radiu program drugi. Była promowana. Cieszymy się, że była mowa o tej płycie, cieszymy się, że była mowa o Filharmonii Koszalińskiej. Chcę powiedzieć, myślę, że ważne informacje związane z sytuacją i okolicznościami, które nam towarzyszą, z sytuacją sanitarną. To znaczy pierwsza informacja jest taka, że gramy koncerty na żywo z publicznością. Jest to bardzo ważne i coś, co kiedyś się wydawało niewyobrażalne, no jest dobrą nowiną po prostu. Wychodzimy z sieci, wychodzimy z nagrań, chcemy się spotykać z publicznością, zapraszamy i co chcę podkreślić, chcemy, żeby te spotkania były bardzo bezpieczne. Zachęcamy wszystkich do udziału w naszych koncertach, ale powiem ze swojej strony, ze sposób szczególny osoby, które są zaszczepione, które są bezpieczne w sensie indywidualnym, ale są też bezpieczne dla naszej takiej wspólnoty koncertowej. Od zawsze tworzymy wspólnotę artystyczną, a teraz jeszcze musimy ten jeden aspekt wziąć pod uwagę, żebyśmy byli dla siebie nawzajem bezpieczni. Zachęcamy do tego. Ja przygotowałem nawet swój prywatny certyfikat. One nie są obowiązkowe na koncertach, to chcę podkreślić. Natomiast być może, że przepisy się zmienią. To zależy od, od regulacji władz centralnych. W wielu krajach tak jest. I te certyfikaty być może będą niezbędne. Tak czy siak warto zadbać o, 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 o szczepienie, o ten dokument. Mówię to mimo świadomości sporu, który w oczywisty sposób jest w Polsce, nie tylko w Polsce. My w Filharmonii Koszalińskiej zachęcamy do tego, żeby, żeby korzystać z tej broni przeciwko pandemii. <clears throat> Szanowni Państwo, rozpoczynamy dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego września nasze koncerty abonamentowe, ale znowu jeszcze się wrócę do przeszłości. Chcę powiedzieć, że Filharmonia Koszalińska jako chyba jedna z nielicznych, a na pewno nie z taką intensywnością, grała i organizowała koncerty w lipcu i w sierpniu. Było to chyba ze czterdzieści koncertów, nie wiem, panie dyrektorze, pan dyrektor bywa w Polsce, czy którakolwiek filharmonia może się poszczycić taką intensywnością, ale może nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że, że działamy, że na nasze koncerty, które realizowaliśmy w ramach Międzynarodowego Festiwalu Organowego, a także w ramach koncertu, koncertów na rzecz mieszkańców i turystów przebywających na terenie województwa zachodniopomorskiego. W tych koncertach brała duża liczba słuchaczy udział i to nas bardzo, bardzo cieszy i napawa oczywiście optymizmem. Nie wiem, czy ten sześćdziesiąty szósty, ta liczba coś może oznaczać. Ja, ja się troszeczkę zainteresowałem i to chyba jest dobra wróżba, bo okazuje się, że szóstka to jest symbol opiekuńczości. Czujemy się odpowiedzialni za naszych muzyków, za naszą publiczność, a ponieważ jest to sześćdziesiąty szósty sezon, no to w dwójnasób się czujemy odpowiedzialni za, za nasze koncerty i za to wszystko, co się będzie działo i nie tylko w sensie mm, artystycznym. Chcę powiedzieć, że w sezonie mm, spodziewamy się ważnych albo bardzo ważnych wizyt. Myślę, że najważniejsza to jest mm, wizyta no, wielkiego polskiego dyrygenta, byłego szefa między innymi Filharmonii Narodowej, Narodowej Orkiestry Polskiego Radia w Katowicach, pana profesora Antoniego Wita. Taki koncert zaplanowaliśmy w kwietniu i wierzę, że on dojdzie do skutku. Jeśli chodzi o jeszcze inne ważne akcenty w tym, w tym sezonie, to zwró- warto zwrócić uwagę, że w październiku będziemy chcieli zwrócić uwagę na czterdziestolecie funkcjonowania środowiska perkusyjnego, może tak bym to nazwał, może nie koszalińskiej grupy perkusyjnej, no bo ta już niestety nie istnieje, ale czterdzieści lat temu rzeczywiście mm, taka ważna formacja przy Koszalińskiej Szkole Muzycznej powstała, związana oczywiście z Wojtkiem Bałdysem i w październiku koncert, który będzie zresztą prowadził pan dyrektor Jakub Chrenowicz, będzie poświęcony i perkusji, i właśnie temu ważnemu w życiu Koszalina wydarzeniu czy zjawisku. Mówiłem o kosz- roku koszalińskiej kultury. Oczywiście pamiętamy w naszym, w naszym sezonie o tych wykonawcach, których chcemy pomagać. Na przykład Roxana Kwaśnikowska wprawdzie, wprawdzie już nie mieszka w Koszalinie, ale to jest skrzypaczka, która chodziła do naszej koszalińskiej szkoły muzycznej, robi fantastyczną karierę na świecie i to bez przesady, podkreślam.
Będziemy gościć Marzenę Diakun, dyrygentkę, która również chodziła do Koszalińskiej Szkoły Muzycznej. Nie mieszka w Koszalinie, ale, ale będzie nam ją bardzo miło gościć, szczególnie po jej ostatnich sukcesach zawodowych związanych z Hiszpanią. Oczywiście wystąpi Natan Dandalski, tradycyjnie nasz skrzypek, koncertmistrz. I jeszcze o jednej rzeczy powiem.
Mateusz Kowalski.
Mateusz Kowalski, oczywiście. W listopadzie Mateusz Kowalski, gitarzysta, fantastyczna kariera, mimo młodego wieku, lista sukcesów ogromna i, i cieszymy się, że również zaprezentuje się w repertuarze niezwykle atrakcyjnym i zupełnie nieznanym, mówię repertuarze gitarowym, i na ten koncert w listopadzie, jak powiedziałem, bardzo serdecznie zapraszamy. Ten koncert również poprowadzi pan dyrektor Jakub Chrenowicz. Nie wiem, czy nie zapeszę, ale powiem, ta liczba porządkowa tutaj będzie nam w tym pomagać. Być może spotkamy się również ze słuchaczami, ze słuchaczami w Bahrajnie. Jeśli to dojdzie do skutku, na pewno będziemy o tym informować. Zostaliśmy zaproszeni na razie bardzo wstępnie, ale z drugiej strony te rozmowy są bardzo już zaawansowane na wiosenny festiwal muzyczny właśnie do tego państwa egzotycznego dla nas. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Podczas najbliższego piątkowego koncertu. Rzeczywiście, jak pan dyrektor wspomniał, pracowaliśmy też bardzo intensywnie w czasie wakacji, co też już jest tradycją, że publiczność i koszalińska, i goście, przecież to bardzo turystyczny region, mogli słuchać orkiestry podczas festiwalu i podczas wielu koncertów w wielu miastach i mniejszych miejscowościach regionu, a przed nami piątkowa inauguracja i rzeczywiście wspaniała liczba sześćdziesięciu sześciu lat, sześćdziesiąty szósty sezon artystyczny. Otworzymy oczywiście muzyką Stanisława Moniuszki, bo nie może zabraknąć tej, tej muzyki naszego narodowego kompozytora w filharmonii, która nosi jego imię, więc naszego patrona wykonamy bajkę. To opowieść zimowa, ale pod tytułem jest opowieść zimowa, ale na jesienną inaugurację naprawdę wspaniale pasuje. Jest to jedno z największych arcydzieł wśród tych krótszych utworów symfonicznych polskich. Solistą w kolejnym utworze, czyli w pierwszym koncercie fortepianowym Piotra Czajkowskiego, znanym chyba najbardziej z romantycznych koncertów, jestem przekonany, że wszyscy go doskonale znają i kochają, bo to muzyka, której nie sposób nie kochać. Solistą będzie Jacek Kortus, znany już publiczności koszalińskiej, wspaniały pianista o rzeczywiście no, zasłużonej i bardzo szerokiej karierze, też wspaniały wykonawca muzyki romantycznej. Bardzo nam zależało, żeby zagrał właśnie koncert Czajkowskiego. No i po przerwie symfonia Ludwika van Beethovena, chyba największa z jego symfonii W sensie takiego artystycz-, artystycznej głębi wyrazu symfonia trzecia, symfonia eroika, symfonia, która zmieniła muzykę, która, która weszła na zupełnie inne tory. To jest utwór absolutnie rewolucyjny, artystycznie był objawieniem w czasach, w których powstał. Utwór, który do dziś budzi jakiś podziw, zachwyt, do dziś, żeby się z nim zmierzyć, trzeba naprawdę podejść do niego wyjątkowo poważnie. Moja ukochana symfonia. Myślę, że orkiestra już, już, już słyszymy, że orkiestra gra tę eroikę już naprawdę z dużym, z dużą dozą zrozumienia i bardzo intensywnie pracujemy, żeby w piątek dla Państwa ten wspaniały, cudowny program wykonać. Bardzo się cieszę, że się zobaczymy, że się zobaczymy na sali, że spotkamy się z publicznością. I cóż, do zobaczenia. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na wszystkie koncerty, o których mówił pan dyrektor, a oczywiście teraz jesteśmy pochłonięci koncertem piątkowym, tym programem i przygotowujemy się, żeby z Państwem spotkać się w najbliższy piątek.
Podczas pandemii mieliśmy szczególnie zachęcające promocyjne ceny biletów, które zostały jako ceny biletów abonamentowych na obecny sezon. Nie mamy w tej chwili czegoś takiego jak karnet, abonament, bo jest to niemożliwe do rozliczenia w przypadku odwołanych koncertów. Mamy bilety w cenie abonamentowej, która się znacznie różni od cen biletów, jakie będziemy stosować w tym sezonie. Więc wygląda to tak. Bilet w abonamencie. Abonamenty jeszcze sprzedajemy, jeszcze wczoraj się sprzedawały, bo, bo niektórzy przypominają sobie w ostatniej chwili. Jest to dwadzieścia osiem złotych za bilet normalny w pierwszej strefie, czyli tej droższej, dwadzieścia cztery złote za ulgowy w pierwszej strefie i za normalny w strefie drugiej i dwadzieścia jeden złotych za bilet ulgowy w drugiej strefie. Natomiast bilety na poszczególne koncerty kształtują się w cenach trzydzieści osiem złotych za normalny w pierwszej strefie, dwa trzydzieści trzy za ulgowy w pierwszej strefie i normalny w drugiej i adekwatnie dwadzieścia osiem złotych za bilet ulgowy w strefie drugiej. Nie zmieniły się ceny biletów zbiorowych, bo mamy i zainteresowanie takimi koncertami. No i w podobny sposób proporcjonalnie drożeją też bilety na koncerty karnawałowe, zawsze u nas popularne i, i lubiane.